Cześć, to ja Dawid. Ym, no, kolejny odcinek z P U B G na najmniejszej mapie. Jeżeli mi się uda wygrać, w końcu mi się uda wygrać, to otworzę na koniec dwie premium skrzynki. No, bo ten, mam dwie premium skrzynki. Dostałem. To nie tak, że pieniądze wydałem. Bo ja tutaj nie gram tak, że pieniądze wydaję, bo w sumie po co miałbym. Ale mi w kości strzeliło. Pewno było słychać, bo w ręce to było. Dobra. Ale rozmazane. O. Chwila, na jakich ja ustawieniach graficznych gram? Chyba normalnych. Nie wiem, ale by się przydało wygrać, bo <clears throat> trzeci raz to nagrywam. No. Więc jakby nie chcę mi się nagrywać za trzecim razem. Nie wiem, jak... Nie wiem, najwyżej Mortal Kombat nagram. Chociaż nie wiem, po co ja to mówię, skoro <clears throat> możliwe, że nikt się o tym nie dowie, co ja powiedziałem. No czemu znowu ludzie mają taki stopień? Czy to już jest tryb gry, gdzie ja gram z samymi ludźmi? Nie ma ani jednego bota. Są sami ludzie. Posłuchajmy. Nikt nie mówi. Bo często w samolocie ktoś mówi. A, zagapiłem się, to polecę sobie tu. Na odludzie. Bo czemu by nie? <clears throat> Powiadomienie mi żadne nie przyjdzie. Jedynie co by mogło się stać, to ktoś do mnie albo zadzwoni, albo napisze. No, bo powiadomienia włączyłem na chyba tam czterdzieści pięć minut. Czy tam czterdzieści. Ale włączyłem. No i mi nie przyjdzie nic. <clears throat> Bo w drugiej próbie nie dość, że wylądowałem, to od razu umarłem. To jeszcze powiadomienie mi wyskoczyło.
No więc słabo. Aha, z tym pistoletem daleko nie zajdę. A nawet przeładować nie mogę. W sensie pozostałem magazynek. Z tego pistoletu nikogo nie zabiję. O, snajperka. Super. <clears throat> No z niej to na pewno kogoś zabiję. O. Ty no w sumie? Gdyby nie to, że to był bot, to... Nie wiem, co miałem powiedzieć. Dobra, nieważne. Nawet nie będę sobie przypominał. No przeładuj to. No, on przeładował. Nieważne. W sensie, gdyby to nie był bot i miałem sobie nie przypominać, ale już to zrobiłem, to bym nie żył i bym nagrywał czwartą próbę. W ogóle muszę się nauczyć celować w głowę, bo nie umiem. Głównie strzelam sobie byle jak strzelam. Tak, żeby trafić. Ale to kwestia czasu, kiedy się nauczę. O, granat się przyda. Mimo że i tak go dobrze nie użyję. Nie wiem, czy go w ogóle użyję. <clears throat> O, mołotow też się przyda. To też się sobie przyda. Wiem, że pewno nic nie użyję z tych granatów, ale trudno. <clears throat> Dobra, gdzie by tu pójść? Na byle gdzie. Znaj- znajdę sobie auto, to będę podróżował po mapie. <coughs> Czy to był... Czy to... Czy to jest typ? Nie. O, najlepszy plecak. Karabin. Jakiś... Chyba też karabin. O Jezu, ale się przestraszyłem. W sensie tak patrzę, idę, a tu nogi. Nie strasz. Ten makin, manekin straszny jest. Już go nieraz widziałem. Dziwne ma oczy. Fajny by był w sumie tryb. Już nie wiem, czy ma sens. On by miał jakikolwiek. Ups. Co by, jak była na przykład by ostatnie dziesięć osób, osób, to by tylko można było używać pistolety. To by było w sumie nawet spoko. No, bo była większa szansa na wygranie niż ktoś na przykład ze snajperką, z karabinem. <clears throat> No bo jak walczysz z typkiem na pistolety, no to możesz wygrać, a jak walczysz z typkiem na karabiny, to możesz albo wygrać, albo przegrać. W moim przypadku raczej przegrać. Ale to zależy też od typa. O Jezu, znowu. Czy on mnie prześladuje? Idź stąd. A bardziej zostań tu. Co jest? Dziwne. Jakaś dziwna kulka. Pewno to żyrandol i ja nie wiem. I okazuje się, że ja nie wiem, co to jest. Dobra, łódź. Muszę znaleźć łódź. O, tam jest motorówka. O, ja tu chyba... Chwila. Yy... Nie, to nie to. Bo jak se chyba... Tak, to ja sobie wtedy grałem, tak bez nagrywania. O, to właśnie tam na jakiejś górce byłem ze snajperką.
<clears throat> Udało mi się wygrać. A później żałowałem, że nagrywania nie odpaliłem. Miałem po motorówkę iść. Dobra, płynę. W ogóle te, be te beczki to one chyba powinny być chociaż trochę pod wodą. Coś mi się tak wydaje. Kurde, pod tą. O, dobra. Pod domek wpłynąłem. A dziwnie się tym skręca. W sensie skręcasz na prawo, to on trochę tak na lewo skręci. Skręcisz w lewo, to on trochę w prawo. W prawo, w lewo. Myślę, że ta łódź zatopiona jest, ale to nie łódź. W ogóle to łódź może zatonąć. Nie wiem, czy ta łódź nie jest lepsza od tej mojej. Na pewno jest chyba wolniejsza. Chociaż nie wiem, ta, ta jest tak czy siak wolna. Ale na pewno szybsza ode mnie. <clears throat> Co jest, paliwa nie ma? Serio? To nie wiem, albo piechotą, albo po następną łódź. Raczej piechotą. No. Sobie będę pod wodą. Czemu mam tak kamizelkę kuloodporną zużytą? Co tu się stało? To ja nie wiem, czy ja nie wolę przypadkiem pierwszego poziomu. Więcej pocisków na siebie przyjmę. O, tu jest chyba ta... A nie, to plecak. Ale teraz coś ostatnio na mapę nie patrzę. Czy ktoś nie idzie? Kurde. <clears throat> Tłumik by mi się przydał. Taki mocny tłumik. Myślę, że to tłumik. W sensie, jeżeli tu gdzieś jest tłumik, to od razu podnoszę inną broń. Więc jeszcze tak się rozejrzę za tłumikiem. Bo to jest za słaby. Taki duży tłumik. No nie ma. To idę teraz tam.
Hmm. Czy to jest ten domek z manekinem? Chyba tak. Nie wiem, czy chcę tam wchodzić. W sensie na pewno chcę tam wchodzić, ale... Czemu ten makinen... Makinen... Brawo ja. Yy, ma... Manekin tu jest. Bym go strzelił, ale... Może ktoś tu przyjść. Dziwny ten mak... Znowu chciałem powiedzieć maken... Nie wiem nawet jak ja to mówiłem. Manekin. Ale się dwa razy już prawie przejęzyczyłem. O, to były tylko... Tylko woda. Tylko morze. <clears throat> Ale ten odcinek nudny będzie. Jeden kill, zaraz się runda kończy. O. Ten celownik jest fajny, bo ma regulację celownika. Więc jak ktoś będzie za blisko, to sobie mogę oddalić. Dobra. To idziemy tam. Tam jest. No co jest, gościu? No nie. Teraz mnie yy, na mapie mogli zauważyć. Jeżeli ktoś patrzy na mapę. Chwila, czy on miał kamizelkę? Miał, czemu mi... A, to jest pierwszy level. Czemu ten boty ogólnie... Znaczy to był chyba bot. Mam nadzieję, że to był bot. Podnoszą rzeczy. Czemu on tego nie robi? Nie wiem, choć się domyślam, że to nie jest bot, a tu tutaj ktoś płynie. Gostek.
No. Dlatego polecam nurkować. Przynajmniej na, ten, na tą chwilę. I później się wynurzać i nurkować. Wynurzać, nurkować. Bo jest ten gruby celownik. E, dobra, już, już go nie chcę. No i nurkuję. Nikt mnie nie widzi. Zaraz wynurzę się. No. A to był chyba ten typek. Tam się strzelał. Nie wiem. Ale to chyba nie był bot, bo bot by mnie zauważył. A ten musiał w, w takim razie przejść obok mnie. I mnie nie widział. Dobra, po co ja tu przylazłem? Teraz będę płynął i płynął. sto metrów. sto trzydzieści metrów. Mam nadzieję, że się uda ten odcinek. Oj, mam nadzieję. Tym razem mam pewność... O kurde, bo się topię. Nawet nie zauważyłem. Tym razem mam pewność, że nagrywam z głosem, bo sobie sprawdzałem. No. W sumie już trzeci raz nagrywam, więc mógłbym sobie też tam sprawdzić, ale nie, nie w taki sposób na pewno. Tak mówię od razu. W jaki sposób nie powiem, bo nikogo to nie interesuje. No. Ale mała strefa. Co to tam było? Nie, to ja sobie pójdę. <laughs> Ja podziękuję.
O, jest auto. Mogę uciec i zwrócić uwagę wszystkich. Po czym oni wyjdą, zastrzelą mnie, odcinek się skończy, będę musiał nagrywać jeszcze raz i się wkurzę. O Jezu, tam też jest ktoś. Strzela do mnie. A nie, to nie do mnie. Co się tak ślizgasz? Tam też ktoś jest, no. Wszędzie są ludzie. Ja idę sobie tu. Na górkę. Bym zniszczył auto. Ale tego nie zrobię. Wiecie, co by było fajne, jakby tu były, byli wszyscy gracze. Ale to tylko moje marzenia. W sensie, bo bym tam pewno rzucał mołotowami albo granatami. Wiem, że się kampię. Ale zależy mi na tym, żeby być trzeci. Chociażby, ja to jeszcze tylko umrą cztery osoby. <clears throat> O. Albo to była fala, albo ktoś jechał. Ale niebo by... <clears throat> Ale niebo by mi na mapie pokazało. Siedem osób. No umierajcie, bo chcę już wyjść. W sensie wiem, że mogę wyjść, ale jak przegram, to odcinek się nie pojawi. O, jeszcze trzy osoby. Zabijcie się. Możecie się utopić. Pozwalam. No i nie, no trzeba będzie iść. A może ktoś mnie na, na mnie ma mnie na tym, na celowniku. Dobra, nie biorę auta. Dlaczego? Bo hałasuję. Chyba że to tylko ja patrzę na minimapę. Oj, zatkałem ten do głośnika. Bardzo. O. Hmm. A jakby wziąć tego zrzuta, a może to będzie ten karabin maszynowy? Hmm. Sprawdźmy. Co jest? O! Kaniuzelka. O nie! Dobra, żyję. Kurde, miałeś pić to.
Jeszcze jedna osoba musi umrzeć. I to na pewno nie mogę być ja. Jest! W końcu! O, będzie odcinek. Jak ja się cieszę. No nie! No nie! Szczerze nie wiem, czy go rzucać. Ej, dobra. O, mam drugie miejsce! No, no, to przekonało mnie. Ej, no nie. No, no, będziecie mnie wyzywać. Ej, no ja przepraszam, że nie umiem aż tak grać, że schowałem się za głupim drzewem i się zacząłem leczyć, chociaż nie wiem, czy to nawet nie było dobrze zrobione, ale no, no źle się czuję z tym, co zrobiłem. Tak się tak strasznie jak noob poczułem, że normalnie, no nie wiem, dobra, wrzucam to. Macie tutaj skrzynki, otwieram, skipuję. O, proszę bardzo, gówno dostałem. Jeżeli tak będą te wszystkie skrzynki wyglądać, to super. O, teraz nie skipnę, może będzie coś lepszego, wiem, że to tak nie działa. O, buty. Przypominam, to jest skrzynka premium, gdzie można takiego oto skina wydrobić. Albo chociażby takie coś, albo to, albo to i na cholerę ja to pokazuję. Dobra, to do zobaczenia.